Potrzebny jest i odpowiedni sprzęt. Sprzęt, który się zużywa. Dzisiaj mamy przyjemność przekazać.
Nasze województwo w usługi ratownictwa medycznego właściwie w ponad 80% zaopatruje Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj uczestniczyć w tej uroczystości. WSPR, jak Państwo wiecie, realizuje zadania, które są zadania z zakresu ratownictwa medycznego, które są określone w ustawie o Państwowym Ratownictwie Medycznym i wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, jak ważne są to zadania i jak ważne jest, aby ten system, nasz system województwa zachodniopomorskiego działał sprawnie. A możliwe jest to między innymi dzięki temu, że po pierwsze będą zatrudniani wysoko wyspecjalizowani pracownicy, czyli lekarze, ratownicy medyczni oraz pielęgniarki, ale również bardzo ważne jest, aby tabor, którym dysponuje WSPR, był nowoczesny i świetnie wyposażony. Ja muszę powiedzieć, że z wielką radością spoglądamy na to, jak mogę już powiedzieć z całą odpowiedzialnością, to imperium WSPR, którym bardzo sprawnie kieruje pan dyrektor Pałka, rozwija się. I cieszę się, że kolejne 10 ambulansów podniesie jakość usług medycznych z zakresu ratownictwa medycznego na terenie naszego województwa.
No i najdalej wysunięte nasze do Tuczna, na sam kraj województwa.
I mamy Tuczno.
Przede wszystkim tlen medyczny, dwie butle, krzesełko kardiologiczne.
Mhm. A co to takiego?
To jest przeznaczone do transportu pacjentów kardiologicznych, czyli z bólami w klatce piersiowej, z dusznością i tak dalej.
Tak.
Do znoszenia, tak, do transportu. Następnie KEP, unieruchomienie kręgosłupa dla dorosłych. Torba ratunkowa, tutaj znajdują się wszystkie lekarstwa niezbędne do ratowania życia. Deska ortopedyczna, cała kompletna, plus klocki, plus pasy. No to co, zaczynamy tutaj może od dołu, od tej strony. Sak medyczny. Tak.
A co do czego służy?
Do odsysania górnych dróg oddechowych u pacjentów nieprzytomnych. Tutaj mamy plecak, torbę ratunkową. Tutaj też znajdują się opatrunki, lekarstwa pierwszej pomocy, zestaw do intubacji.
Następnie tutaj bardzo ważne urządzenie, respirator. Nie wiem, czy tutaj widać. Można by było. Służy do oddycha za nas. Czyli jak pacjent jest nieprzytomny, prowadzi sztuczny oddech, tak? Wieziemy. Tutaj mamy cieplarkę, która jest pod spodem do płynów infuzyjnych, tak?
Czyli wszystko steruje się za pomocą tego panelu.
Tak, za pomocą panelu. Mogę sobie podgrzać płyn, który podam później do odpowiedniej temperatury, nie? A tak 37 stopni to jest tak jak nasza temperatura ciała, tak się powinno płyny podawać.